Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku. Nie widzieliśmy się tutaj kilka dni. Mamy dziś piątek. Ostatnio to we wtorek były zalewane wieńce. W środę przyjechała ekipa tam na 2 godzinki zdjąć te szalunki. No i to wszystko. Nie dało rady jeszcze tam wiercić w tych wieńcach, bo ten beton za świeży. No a wczoraj, czyli czwartek, niestety cały dzień padał deszcz. Także też nic się nie udało zrobić. Był dzień wolny. Dzisiaj piątek, w nocy też padało, ale no teraz jakoś tam przestało. Także mam nadzieję, że chłopaki są na budowie. Jadę sprawdzić. Zobaczymy. Może uda się dzisiaj rozłożyć strop. Jestem dobrej myśli. Ma nie padać, no. Trochę jeszcze jest, wiadomo, mokro, wilgotno po nocy. Coś tam delikatnie jeszcze siąpi, taka mrzaweczka. No ale patrzyłem prognozę, to ma nie padać. To już od 10 ma się w ogóle wypogadzać, także mamy 7 rano, powinno być ok. No zobaczymy. Jadę sprawdzić. Dobra, jestem już na miejscu. Chłopaków jeszcze nie ma, ale dzwoniłem, to mają przyjechać gdzieś tam w ciągu pół godziny, bo raz, że padało, a dwa, to pojechali gdzieś tam jeszcze coś na jakiejś innej robocie dokończyć, coś w środku, jakieś ścianki działowe czy coś takiego. Ja już tam nie wnikam w szczegóły. No także tym ja tutaj się zajmę porządkami, bo ostatnio wiał trochę wiatr, porozwiewało. O, szalunki są zdjęte, tutaj belki stropowe przygotowane. Przyjadą, to będziemy wrzucać to na górę. No, póki co mam co robić. Także działam z porządkami. No, ja już to z grubsza ogarnąłem. Jakieś tam gruzy, pianki, takie rzeczy pozbierałem. Tutaj w środku też zrobiłem porządek. O, pozamiatane, posprzątane. No jeszcze wiadomo, nie idealnie, bo to nie ma sensu. Ale pół przyczepki zapakowałem śmieci. Także jadę teraz z tym na wysypisko wywieźć. No i wracam, już pewnie chłopaki będą z powrotem.
No moi drodzy, nastawiłem timelapsa, żeby się nagrywał. Zaczepiłem na prętach kamerkę, ale niestety się przekrzywiła i za dużo się nie nagrało. A robota już zrobiona. O, i tak to wygląda. Mamy rozłożone beleczki. W sumie 11 belek. Było liczone tutaj na 12, ale jakoś tak lepiej wyszło na 11. Nie ma sensu tutaj jakoś tego tak gęsto rozkładać. O, tutaj pomiędzy tą, tą i tą belką w tamtym miejscu będą schody. Tędy będą się zaczynały. Na górę, na górę i tutaj tędy będzie się wchodzić, tak? To jest mniej więcej środek stropu. A tutaj pomiędzy tymi i tutaj docelowo jedno pomieszczenie po tej stronie, jedno pomieszczenie po tamtej, a na środku kibelek. No szkoda, że się nie udało nagrać, jak rozkładamy, bo trochę było z tym motania, z wciąganiem tych belek. Zrobiliśmy to we trzech. No ale niestety, nie zawsze się uda, tak jak się chce. A jeszcze się pochwalę, jak tutaj wyszło na piwnicy, bo chyba nie było okazji jeszcze pokazać. Jest rozszalowane i wygląda to w ten sposób. Taki oto kołnierz wyszedł, żeby nie obsypywała się żadna ziemia na głowę przed wejściem. Tu jeszcze jest w planach tą ściankę docieplić styropianem dziesiątką, wstawić drzwi. No i co? I piwniczka będzie gotowa na zimę. Mrozu tam w środku nie będzie na pewno. A tak wygląda to z zewnątrz. Jest rozłożone. Tak jak widać, 11 belek. Tutaj szeroko właśnie na klatkę schodową. Poza tym pomiędzy nimi będzie też komin. Tutaj gdzie klatka schodowa. No i zostało rozłożone tak, żeby co najmniej 10 cm belka była odsunięta od komina. Ze względów jakichś tam przepisów przeciwpożarowych. No i w kolejnym odcinku będziemy mocować, kotwić te właśnie belki do wieńca i zaczynamy murować ściankę kolankową na górze i komin.
No moi drodzy, ja jeszcze tak teraz mam chwilę czasu i w związku z tym, że trzeba będzie tą podłogę układać pewnie lada dzień, a na pewno już trzeba zdecydować, z czego ją robić, to wybrałem się do marketu budowlanego. Idziemy, zobaczymy sobie, w jakich cenach są jakieś tam deski sosnowe i w jakich cenach jest dzisiaj płyta OSB. No i chciałbym sobie tam kupić od razu może taką pilarkę tarczową ręczną, która też się przyda do docinania wszystkiego. Także wbijamy do środka, do Leroy, zobaczymy sobie. A jutro sobota, to może wybiorę się do Castoramy porównać ceny. Idziemy do środka patrzeć, co tam jest i w jakich cenach. No więc tak, OSB 12, taka cena 144 za płytę, 18 jest po 214 za płytę i 22, czyli taka jak nam potrzebna, 255 za płytę. To są płyty w rozmiarze 2,5 metra na 1,25 m, czyli na całą podłogę poddasza będzie potrzebne około 9 takich płyt. No to tak jak widać, 2400. Tutaj od razu możemy sobie zobaczyć ognioochronna płyta karton gips po 28 zł sztuka. A tutaj zwykłe. Zwykła, nie, to jest rozmiar 1200, no 2600, 26 zł. Nie, to jest ta zielona, to jest wodoodporna po 26 zł, ognioodporna po 28, a zwykła po 16,50. No powiem wam, że ceny tych płyt OSB no to jest jakiś kosmos. Chyba to razy 3 podrożało. Tak patrzę teraz jakieś tutaj materiały wykończeniowe, panele typu coś takiego. To tutaj ceny jakoś tam mocno nie poszybowały w górę. Raczej tak jak było. Mniej więcej tak jest. Zależy jaka grubość, jaka tam klasa ścieralności.
No ale tutaj dla przykładu jakiś o AC4 25 zł za metr kwadratowy. 30, 40. AC5 tutaj o po 50 zł można sobie kupić panel fajny. Także na wykończenie tej podłogi no to nie trzeba jakichś tam dużych bardzo nakładów. Można to zrobić w rozsądnych pieniądzach. Tutaj są też jakieś podkłady podłogowe, które zmniejszają, kompensują hałas. To chyba będą dobre właśnie do użycia na stropie drewnianym. Jednak ceny tego nie widzę. No ale ogólnie jest w czym wybierać. Jest ten podkład kompensujący hałas. 8,50 za metr kwadratowy. A to z XPS-u to jest coś takiego. Za metr kwadratowy 5 zł. To jest za paczkę 25 zł. Czyli 5 metrów w paczce. Tutaj tak samo. Cena za opakowanie 3 dyszki. 5 mm XPS. Pod panele. I tak pewnie będę to wysyłkowo gdzieś tam skąd zamawiał, no ale jak już tutaj dzisiaj jestem sobie popatrzeć, to przy okazji rzucę okiem na różne jeszcze tam inne materiały wykończeniowe. Mam nadzieję, że już niedługo będzie czas na kupowanie tego. Idzie jesień, zima. Będzie można wykańczyć w środku. A tutaj parkiety już drewniane, to już ceny są sporo wyższe. Gdzieś tam koło stówy za metr. Plus jakieś tam do tego jeszcze kleje, listwy. Pewnie około 250 zł za metr trzeba liczyć ze wszystkim. A wiem, mi to się w ogóle nie podoba. Od razu sobie zobaczymy jakąś wełnę na docieplenie stropu i na docieplenie poddasza. Coś tu można w jakichś promocjach fajnych wyrwać.
Wełna szklana. 50, 150, tutaj wełna mineralna. Ale to ma chyba słabą lambdę. Tutaj lambda 33. Ursa w rolce. Za metr kwadratowy wychodzi 27 zł. 94 zł za rolkę. No, całkiem dobra cena. Grubość 150 mm. Nie ma nic w grubości 200 mm niestety. Dobra, idziemy jeszcze sobie na narzędzia. Zobaczyć. Może wybrać i kupić piłę do cięcia tych potem desek, paneli i wszystkiego. Zobaczymy, co jest i ile kosztuje. No powiem wam, że nie ma nic ciekawego. Jakiś tylko zielony Bosch. Tutaj następny zielony Bosch w cenie 629 zł. No to przesada. Nie ma ani niebieskiego Boscha, ani Makity. Wszystko takie trochę tandetne, plastikowe. Chyba nie ma co. Widziałem na pewnym portalu aukcyjnym w internecie Makitę chyba za 500, coś z groszami, z wysyłką. Może tutaj no niestety. Myślałem, że będzie lepszy wybór. Tutaj młoty, szlifierki, strugi.
Doradca działu oświetlenia proszony jest do punktu informacyjnego.
A takie piły jak ja potrzebuję, no to niestety brak. Tutaj są jakieś Bosze, ale to są wszystko akumulatorowe. I tu tak samo Makita, akumulatorówki. Ja potrzebuję normalnej na kabelek. Że niestety będziemy zamawiać sobie przez internet. Dobra, to tyle na dzisiaj z wycieczki. Pozdrowionka i na razie.